Księga Tajemnic. Teorie spiskowe, tajemnice, ciekawostki. Kanał prowadzony szczególnie dla sympatyków wszelkich tajemnic. Wielu ludzi zaczyna interesować się obecnością czarownic i czarowników w swoim rodowodzie, gdy dostrzegają niecodzienne wydarzenia w swoim otoczeniu. Na przykład ktoś może doznać krzywdy moralnej lub materialnej, po której następuje ciąg niefortunnych incydentów, albo pragnienia wydają się spełniać bez większego wysiłku. Samo pragnienie czegoś sprawia, że to trafia w twoje ręce. Takie sytuacje prowadzą do rozwiązań na temat supermocy, które zdają się pojawiać znikąd. Z pewnością te zdolności musiały zostać przekazane, jednak brakuje konkretnych dowodów na istnienie magicznych przodków. Przyjrzyjmy się teraz argumentom przedstawianym przez ezoteryków, którzy twierdzą, że odkrycie prawdy nie jest skomplikowane. Pogląd, że czarownice i czarownicy mają charakterystyczne cechy fizyczne, pozostaje nieudowodniony. W średniowieczu zielonookie brunetki oraz rudowłose kobiety często były prześladowane, ale motywy takich działań są niejasne. Dla współczesnych ludzi, którzy wierzą w naukę, wydaje się to zupełnie absurdalne i dzikie. Powszechnie się uważa, że zielone oczy, czarne włosy i rude włosy są ostatecznymi oznakami związku z mrocznymi siłami. Ezoterycy utrzymują, że same zdolności nie są dziedziczone, konieczne jest także nabywanie i rozwijanie talentu. Dlatego, chociaż możesz nie identyfikować się jako czarownica, ale odziedziczone cechy mogą sugerować takie pochodzenie w twoim rodzie. W różnych regionach Afryki, gdzie brakuje zaawansowanej opieki medycznej, dzieci z deformacjami bywają czasami brutalnie eliminowane. Jest to wyraz strachu i myślenia o diabelskich wpływach. Mimo że w rozwiniętych społeczeństwach większość wrodzonych cech ma naukowe wyjaśnienia, niektóre oznaki wciąż wydają się złowrogie. Bliska relacja z kotami to też interesujący aspekt w tej kwestii. Koty znane ze swojej niezależności niechętnie nawiązują bliskie więzi z ludźmi, mimo to są postrzegane jako pośrednicy między ludźmi a diabłem. Zachowanie kota może dużo powiedzieć o osobie. Jeśli posiadasz w cudzysłowie niewytłumaczalną moc nad kotami, sprawiając, że są posłuszne i nigdy cię nie drapią, może to sugerować bliskie powiązanie z magicznymi przodkami. Istotna w tej sprawie jest także intuicja. Wiele osób podejmuje decyzje w odpowiednim momencie, które wydają się niemal nadprzyrodzone. Niektóre opowieści koncentrują się na ludziach, którzy obstawiali nieprawdopodobne zakłady z zadziwiającą precyzją lub unikali katastrof, zmieniając plany w ostatniej chwili. Przykładem takich osób, które mogą mieć w ezoterycznym kontekście magicznych przodków, jest m.in. Violet Jessop, która przetrwała wiele katastrof, zyskując przydomek niezatapialna. Doświadczyła zdarzenia liniowca olimpijskiego, zatonięcie Titanica, a nawet pełniła rolę pielęgniarki podczas I wojny światowej, nie doznając żadnych szkód.
Innym przykładem jest Tsutomu Yamaguchi, który przeżył bombardowania atomowe Hiroshimy i Nagasaki. Pomimo takich przeciwności dożył sędziwego wieku, umierając w 2010 roku. Ezoterycy są zdania, że takie wypadki nie są przypadkowe, niezależnie od tego, czy są chronione przez supermoce, czy związane z jakimś paktem. Doświadczenia tych ludzi mogą wskazywać na magiczne wpływy w ich linii.
Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.